Lego Chima 2013-2015, Lego Nexo Knights 2016-2018, Lego Power Miners 2009-2010. Lego przez lata testowało i sprawdzało rynek, co najbardziej się wpasuje i przypadnie klientom do gustu. I wiele tych serii, takich jak przed chwilą wymieniłem, upadało, ale jest jedna seria oryginalna tworzona przez Lego, która nieprzerwanie od 2011 roku cały czas jest wydawana. I w tym materiale postaram się odpowiedzieć na pytanie, co sprawia, że Lego Ninjago jest tak długowieczne z perspektywy osoby dorosłej, która kupuje te zestawy, równocześnie nie oglądając serialu. Zapraszam. Otóż Lego Ninjago to swoisty ewenement w świecie Lego. Nie ma tak długo działającej oryginalnej serii Lego, taka jak ta. I ludzie tak naprawdę od 14 lat już interesują się i oglądają seriale, które wychodzą ze strony Lego, kupują te zestawy. Tak naprawdę w czym takie Lego Chima czy Lego Nexo Knights było gorsze od Ninjago? Bo przyglądając się serii Lego Chima widzimy tutaj fantastyczne odlewy, dużo ciekawych pomysłów, dużo rodzajów figurek, przeciwników. Naprawdę wyjątkowa seria pod tym względem. To, ile moldów tą serią przyszło, nie wydaje mi się, żeby z jakąkolwiek tak krótko trwającą serią mogło być realne. Ale co było główną tematyką Chimy? To były oczywiście zwierzęta. I tak naprawdę wokół tego kręcił się cały serial. Wszystkie zestawy tak naprawdę były to miejscówki stylizowane na zwierzęce, były to pojazdy stylizowane również na zwierzęce. Tak naprawdę mimo różnorodności tych zestawów nie dało się znaleźć niczego innego, tak jak można było znaleźć i można znaleźć w Lego Ninjago. To jest oczywiście szeroka tematyka. Co mam pod tym stwierdzeniem na myśli? Przeglądając sobie serię Ninjago mamy mechy, mamy lokacje, mniejsze, większe, świątynie stylizowane na azjatyckie, mamy pojazdy, samoloty, odrzutowce, mamy smoki, mamy motory, mamy samochody, mamy pojazdy opancerzone. Właściwie ciężej powiedzieć, czego nie mamy w Ninjago, niż mamy. A to sprawia, że Lego Ninjago może być kierowane do bardzo dużej ilości osób, bardzo dużą niszę może wypełniać swoimi zestawami. Nie wiem, jak to jest wyjaśnione w lore, że jednocześnie biją się katanami i jeżdżą sobie czołgami, ale to nie ma tak naprawdę znaczenia. Konsekwentnie budowane i ma wspólną stylistykę. Ja mogę sobie powiedzieć, nie, to bez sensu, nie może istnieć taki świat, ale stylistyka tego unikatowego świata sprawia, że ja w to wierzę. Ja mogę wierzyć, że mech może walczyć ze smokiem, że jest taka technologia, są smoki, bo to wszystko jest spójne stylistycznie. Można w serii Ninjago znaleźć coś, czego nigdzie indziej nie mógłbyś znaleźć. Przykładowo Tytan Mech Jaya, który wygląda jak fantastyczna konstrukcja Eldarów z Warhammera. To jest coś, co mnie interesuje, czyli Warhammer. Nigdzie indziej w LEGO nie mogę tego dostać, więc biorę tego Mecha Jaya i uważam, że to jest fantastyczna konstrukcja działająca na wyobraźnię takiej osoby jak ja, że wow, mogę sobie takie coś zrobić i w ogóle mnie to nie gryzie. Ja przede wszystkim w Lego Ninjago lubię mechy i smoki. To jest coś, co ubóstwiam. W ogóle lubię wszelkiego rodzaju zwierzopodobne konstrukcje i to mnie interesuje. I to jest to, co mnie interesuje w Lego Ninjago. Nie interesują mnie jakieś samochodziki i tak dalej. Nie. Ale w 100% jakby ta kompozycja się zgadza. Ja już mogę powiedzieć, dorosła osoba, lubię Lego Ninjago właśnie za te dwie rzeczy, których nigdzie indziej nie mogę znaleźć, przynajmniej na takim poziomie, na jakim w Lego Ninjago to wygląda. Kolejną rzeczą, moim zdaniem, jest to, że każdy sezon jest troszeczkę inny. Niby ciągle się poruszamy w zakresie tych ninja, ale przeciwnicy co roku się zmieniają. Tak jak w tym roku mamy Dragonidów, ale jednocześnie w zeszłym roku otrzymywaliśmy przeciwników pokroju jakichś wilkołaków, czy Raza, czyli po prostu wilkopodobnych. Jeszcze wcześniej otrzymywaliśmy futurystyczne Imperium z fantastycznymi odlewami mieczy. Jeszcze wcześniej otrzymywaliśmy takie ala kościotrupy, które wyglądają totalnie jakby można byłoby z nich zrobić orków z Warhammera. I tak dalej, i tak dalej. Można wymieniać jakby cały czas, ale to wszystko właśnie jest spójne wewnątrz, jakby jest spójne kompozycyjnie, że przeciwnicy naprawdę rotują cały czas. Nie ma nudy tak naprawdę. Tutaj nie chodzi o jakiś army building, tak jak często w Star Warsach, tylko chodzi o to, żeby co jakiś czas po prostu to się nie znudziło. Cały czas nowe rzeczy otrzymujemy, które są fascynujące i które sprawiają, że ja patrzę na to kościotrupy kozackie. A później dostaję to Imperium futurystyczne i mówię, i również myślę sobie kozacko. Później otrzymujemy ten klan Wilka, myślę sobie kozak. A w tym roku otrzymujemy Dragonidów, którzy wyglądają w ogóle fantastycznie. I tak co roku troszeczkę się to zmienia, ale cały czas przyciąga uwagę, to cały czas trzyma jakiś tam poziom. I Lego tak naprawdę w pewnym momencie chciało ukatrupić Lego Ninjago i to widać dokładnie w liczbie wydawanych zestawów, ponieważ w 2012 roku otrzymaliśmy 42 zestawy, wydane z serii Ninjago. W 2013 roku otrzymaliśmy 7, w 2014 8. To dokładnie wypada na premierę serii Lego Chima, czyli 2013-2014 i Lego naprawdę próbowało wyeliminować tą serię, ale się nie udało, ponieważ w 2015 roku Lego Ninjago zwróciło z 33 zestawami, a jak wiemy, 2015 rok to ostatni, w którym Lego Chima w ogóle kiedykolwiek się pojawiła. Lego się nie poddawało, ponieważ spróbowało jeszcze z Lego Nexo Knights, ale tutaj już trochę mniej. Lego Ninjago się ustabilizowało, ponieważ w 2016 roku, czyli w roku premiery Lego Nexo Knights, otrzymało 23 zestawy. W 2017, kiedy wiadomo było, że Lego Nexo Knights nie wygryzie Lego Ninjago, otrzymaliśmy 38 zestawów i Lego dwa razy tak naprawdę nie popełniło tego samego błędu, że totalnie odcięli się od Lego Ninjago. Okrojenia były trochę mniejsze, ale oczywiście trzeba również pamiętać, że w tej chwili brak serii Lego Fantasy i Lego Castle również wpływa na to, że Lego Ninjago jest popularne, ponieważ Lego Ninjago po prostu najbliżej do takich serii. I oczywiście, tak jak powiedziałem wcześniej, to wcale nie znaczy, że Lego Ninjago by nie przetrwało, jakby były takie serie, ale uważam po prostu, że to również wpływa na sukces tej marki i że ludzie, którzy interesują się jakąś tematyką średniowieczną, tak właśnie przychodzą do Lego Ninjago właśnie po jakieś stwory, przykładowo smoki i właśnie takie kupują, tak jak na przykład ja. Trzeba pamiętać również o tym, że Lego Ninjago bardzo dobrze się wpasowuje na rynek azjatycki, podobnie jak Lego Monkie Kid, które ze względu na to, że w Europie i w USA nie były aż tak rozpromowane, właśnie się mówi o tym, że Monkie Kid odchodzi i już nie będzie z nami dłużej. Szkoda, bo to była bardzo fajna seria, jednakże olewanie tak części świata nie wychodzi na dobre, a też trzeba powiedzieć, że Monkie Kid jest bliźniaczo podobny do Ninjago. Oczywiście nie mówię o serialach i tak dalej, ale o samej konwencji. Już teraz się nie mówi, że Lego Ninjago ma być kończone i nie wydaje mi się, żeby było kończone, jeżeli passa jakby projektantów i ogrom konstrukcji, które mogą zainteresować zarówno młodszego odbiorcę, jak i starszego. Lego w 2023 roku znowu spróbowało czegoś nowego, czyli Lego Dreams, i w tej chwili się mówi, że 2025 rok to będzie ostatni z Lego Dreams, który oczywiście również miał Dużo fajnych konstrukcji, moim zdaniem trochę zbyt sprzecznych i zbyt bajkowych troszeczkę. Jako osoby dorosłej po prostu ta konwencja często była dla mnie zbyt abstrakcyjna, żeby móc w to tak naprawdę wejść. I LEGO Dreams miało swoje momenty, były naprawdę fajne konstrukcje, które byłem blisko, żeby zakupić, ale zawsze mi koniec końców coś nie siedziało, albo na żywo, albo właśnie w samym zamyśle, bo jak mam brać taki zestaw, w którym jedna figurka wygląda jak kozacki rycerz, czy coś tam, czy jakiś kościotrup, który wygląda po prostu świetnie, a druga figurka jest chłopaczkiem w piżamie, no to wygląda po prostu dla mnie tak abstrakcyjnie i żenująco, że ja po prostu odrzucam mnie od tej serii, a uważam, że właśnie te serie, które jednocześnie kierują się głównie do młodszego odbiorcy, ale są w stanie jeszcze zainteresować czymś starszego odbiorcę, właśnie te serie utrzymują i właśnie taką serią jest Lego Ninjago. I ciężko mi sobie w tej chwili wyobrazić, żeby Lego wpadło na taki pomysł, który mógłby te kilka właśnie argumentów mieć i jeszcze coś. Dla mnie to jest po prostu nierealne, ponieważ już zbudowali tak Lego Ninjago, że to jest spójne, to ma swoją konstrukcję, to może zainteresować trochę w oderwaniu od seriali i tak dalej, bo ja ich nie oglądam, ale Lego Ninjago ma naprawdę bardzo dużo mocnych momentów i uważam, że stanie z nami jeszcze na długi, długi czas. Mam taką nadzieję, ponieważ sympatyzuję. Dajcie znać w komentarzach, co myślicie na ten temat. Dzięki bardzo za oglądanie tego materiału. Zostawcie tam fajne rzeczy w komentarzach i pozdro!